Bardzo często czytam w internecie takie opinie, że kosiarki akumulatorowe są bardzo słabe i nie radzą sobie z wysoką trawą i chciałbym Wam pokazać, że to jest absolutnie nieprawda. Oczywiście pod warunkiem, że macie dobrą kosiarkę akumulatorową. Ja tu mam przygotowane takie chaszcze prawdziwe. Tutaj rośnie ta trawa już od dobrych paru tygodni. To jest wzdłuż takiej polnej drogi, tak jak widzicie obok mnie. Więc ja specjalnie tutaj przyniosłem moją kosiarkę i chcę Wam pokazać, jak radzi sobie taka kosiarka akumulatorowa właśnie z taką wysoką trawą. Uwaga, odpalamy maszynę i wjeżdżam. Proszę bardzo. Ja miałem problemy, żeby ją wcisnąć tutaj, bo po prostu ta trawa była tak wysoka, ale jak słyszeliście, w ogóle ten silnik w tej kosiarce nawet się nie zająknął, a kosz momentalnie cały zapełniłem. Ja tutaj na razie wysypię, potem to posprzątam, ale wjadę jeszcze raz tutaj w tę trawę. Muszę powyciągać, bo wystarczył taki mały pasek, żeby zapchać cały kosz. I jeszcze raz odpalam. I ten pasek robię obok. Dobra, tylko tutaj muszę stąd odpalić. <laughs> No i co? Tak naprawdę podkaszarka wcale nie jest potrzebna, bo jak macie dobrą kosiarkę akumulatorową, to nawet taką trawę, która mi sięga mniej więcej do piersi, czyli ona ma spokojnie ponad metr wysokości, tutaj te niektóre krzaki spokojnie taką dobrą kosiarką akumulatorową wykosicie, więc jeżeli baliście się kosiarek akumulatorowych, nie bójcie się już więcej.